Witam, towarzysze! Rodzina wróciła do Francji, więc i ja wróciłem na stare śmiecie z jedną małą modyfikacją. Otóż jak widzicie, dzisiaj nie nagrywam z mojego rewolucyjnego łazienkowego studia nagrań. Dzisiaj nagrywam film o Unii Europejskiej i z tej oto okazji nagrywam z mojego zastępczego, rewolucyjnego, kiblowego studia nagrań. Dobrze, więc tematem dzisiejszego filmu jest moja wielka deklaracja polityczna, w której to będę domagał się, namawiał was, towarzysze, do tego, żeby popularyzować hasło polexitu, czyli wystąpienia Polski z Unii Europejskiej. Jest to ważna deklaracja, wydaje mi się, gdyż do tej pory ja unikałem takiego jasno sprecyzowanego stanowiska w tej sprawie. Zawsze byłem przeciwnikiem członkostwa Polski w NATO, zawsze byłem przeciwnikiem okupacji Polski przez wojska amerykańskie, zawsze byłem też przeciwnikiem zależności gospodarczej Polski od różnych koncernów międzynarodowych, ale w sprawie Unii Europejskiej moje tutaj stanowisko było dwuznaczne z kilku różnych powodów. No pierwszy powód chyba wynika po prostu stąd, że jako robotnik, emigrant, który nie musi we Francji wypełniać różnych formalności, tak jak moi koledzy z Afryki, którzy regularnie są terroryzowani i muszą jeździć tam do prefektury po jakieś karty pobytu, boją się, czy im to przedłużą, czy nie przedłużą. I jest wiele różnych takich no, poniżających procedur, które ja jako obywatel Unii Europejskiej nigdy nie miałem z tym problemu. No, ale przede wszystkim jakby pomijając ten mój jakby prywatny, prywatne doświadczenie, no to większość Polaków raczej miało, miało taki pozytywny stosunek do Unii Europejskiej i przede wszystkim ten bilans, bilans netto w relacjach Polski z Unią Europejską wydawał się cały czas pozytywny. No, dzisiaj z okazji zbliżającej się dwudziestej rocznicy przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, czy raczej Anschlussu, wchłonięcia Polski po lipnym referendum, kiedy to w czasie kampanii przedreferendalnej w mediach puszczano tylko zwolenników, zwolenników opcji na tak. No, dzisiaj jest dobrze porozmawiać na temat właśnie, czy coś się zmieniło. No i ja tutaj uważam, że wiele rzeczy się zmieniło i dlatego właśnie zmienił się także mój stanowi- moje stanowisko w sprawie Unii Europejskiej. Dzisiaj jestem zwolennikiem stawiania hasła przez polskich komunistów i nie tylko, i nie tylko, żebyśmy wystąpili, wystąpili z Unii Europejskiej.
Dobrze, więc tak, jest wiele, wiele różnych tematów. Pierwsza, może najważniejsza rzecz, od której zacznę, to Unia Europejska w propagandzie była przedstawiana jako organizacja, która odpowiada za pokój w Europie, mianowicie przez kilkadziesiąt, tam przez, przez setki lat mieliśmy do czynienia z wojnami na kontynencie europejskim, yy, wojnami w Europie Zachodniej pomiędzy Francją a Niemcami i tam innymi różnymi krajami, które co jakiś czas yy, prowadziły ze sobą wojnę. No i był tutaj jeden z głównych argumentów, że nawet jeśli Unia Europejska nam się nie podoba, to musimy docenić fakt, że Unia Europejska to gwarancja pokoju, a wszyscy chcemy pokoju, nikt z nas nie chce wojny, więc jeśli chcemy żyć w pokoju, to musimy być członkiem Unii Europejskiej. Otóż to już jest, to już jest przeszłość, to już jest passé. Dzisiaj uważam, że Unia Europejska jest organizacją najbardziej militarystyczną, najbardziej prącą do trzeciej wojny światowej. Wystarczy spojrzeć tutaj na, na netto, kto najwięcej dzisiaj płaci na, na wojska, wojska Zełenskiego na Ukrainie. No, Amerykanie umyli ręce, Amerykanie powiedzieli, my już się z tego interesu wycofujemy i właśnie wtedy, kiedy Amerykanie się z interesu wycofali, to Unia Europejska postanowiła dać jeszcze więcej kasy. No więcej kasy. Dzisiaj widzimy, że tą główną organizacją, która pcha pcha świat do wojny, pcha świat do nuklearnej zagłady, to jest właśnie Unia Europejska z psychopatami, który, którzy tą Unią Europejską rządzą, mianowicie z panią Urszulą von der Leyen. Urszulą von der Leyen. No i to jest jakby, tutaj można przejść do drugiego argumentu. Unia Europejska przedstawia sama siebie i przedstawia i, i reklamuje się na całym świecie jako ta organizacja, która ceni sobie takie wartości jak demokracja, że my to jesteśmy demokratyczni, my jesteśmy lepsi od reszty świata, bo u nas jest właśnie ta demokracja. No chciałbym tutaj zaznaczyć, że Komisja Europejska, która w ostatnich latach sprawuje władzę dyktatorską na kontynencie europejskim, a w każdym razie władzę dyktatorską na mm, terytoriach Unii Europejskiej, nikt tej Komisji Europejskiej nie wybrał, nikt nie głosował, nie mieliśmy możliwości wybrania pani von der Leyen i, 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 całej tej, i całej tej kliki. Oni sami się między sobą wybierają e, i nie dość, że nie mają żadnego demokratycznego mandatu, by tutaj rządzić, to jeszcze prowadzą politykę, politykę właśnie skrajnie, skrajnie Skrajnie niedemokratyczną, wręcz można powiedzieć totalitarną, no to co tutaj obserwujemy od momentu, od momentu rozpoczęcia specjalnej operacji wojskowej, którą tutaj e, właśnie obchodziliśmy drugą rocznicę. E, cenzura, cenzura nałożona na media, na media rosyjskie. E, nie ma nigdzie w jakimkolwiek dokumencie Unii Europejskiej jakichkolwiek tutaj kompetencji, żeby Komisja Europejska miała prawo nakładać cenzurę, ale nałożyła tą cenzurę, nie pytając, nie pytając obywateli o zgodę, więc mamy, mamy organizację autorytarną, która przez nikogo nie została wybrana, organizację, która, która łamie wolność słowa, organizację, która uniemożliwia możliwość protestowania na ulicach, na ulicach Unii Europejskiej. Mamy tutaj kwestię demonstracji propalestyńskich, mamy kwestię demonstracji w sprawie, no na przykład, no, e, e, nie wiem, żółtych kamizelek, no ale, ale w ostatnich dniach mamy deklarację Donalda Tuska, który jest poma-, po, po, ponaglany przez Unię Europejską, która wprost mówi: Donek, musisz zrobić tutaj porządek na granicy polsko-ukraińskiej. No i on mówi wprost, no słuchajcie rolnicy, ja tutaj niedługo wprowadzę wojsko, wprowadzę stan wojskowy, stan wojenny yy, i po prostu wypiep-, wypieprzać. No. Yy, więc jest to, jest to, jest tutaj dyrektywa Unii Europejskiej, która wprost mówi, no rolnicy w Polsce nie mają prawo, nie, nie mają prawa protestować. Dobrze, więc y, kolejny taki argument na rzecz, na rzecz wystąpienia Polski z Unii Europejskiej to są kwestie ekonomiczne, no bo to jest ten główny argument, no, że u, powinniśmy być w Unii, bo Unia nam się ekonomicznie opłaca. Otóż Unia Europejska, y, y, która y, wymusiła na Polsce i innych krajach Unii Europejskiej, żeby, żeby tutaj sprowadzać bezcłowo towary rolnicze z Ukrainy. To wszystko prowadzi do tego, że no, polskie rolnictwo i nie tylko rolnictwo bankrutują. No i argument o tym, że, że to nam się opłaca ekonomicznie, no w tym momencie staje się bez sensu. Bo nie dość, że już wcześniej Komisja Europejska narzuciła na Polskę sankcje, yy, sankcje, zakaz sprowadzania surowców z Rosji, co już, co już mocno tutaj podkopało mm, polski przemysł, to jeszcze dobiła rolników poprzez właśnie e, sprowadzanie, sprowadzanie sprowadzanie tych produktów rolnych z, z Ukrainy. I tak naprawdę jedyną możliwością, jedyną możliwością prowadzenia racjonalnej i lepiej, lepszej dla Polaków polityki, polityki gospodarczej to jest w tym momencie uniezależnienie się od decyzji Komisji Europejskiej, a to jest możliwe tylko tylko poprzez wystąpienie z Unii Europejskiej. Jeśli chcemy zamknąć polski rynek na, dla towarów rolnych z Ukrainy i innych miejsc, e, które najprawdop- w których najprawdopodobniej w najbliższym czasie NATO wywoła wojnę i w ramach, w ramach wspierania, wspierania kolejnych właśnie tutaj e, nazistowskich armii, no musimy, musimy dopłacać do, do, do ichniego rolnictwa e, i ichniej gospodarki. No i jeszcze jest ta kwestia no, handlu, no, że, że no, w sytuacji takiej, kiedy, kiedy no, akurat Polska była mocno zależna od tych y, surowców, surowców ze wschodu, no, y, te, te tutaj sankcje y, uderzyły w Polsce jakby dwustronnie. No po pierwsze uderzyły w Polskę po prostu, no to, że nie wiem, zakłady, zakłady azoty w Puławach mają problemy, czy ileś tam różnych fabryk zostało już zamkniętych. No ale przede wszystkim Polska jako, mm, jako podwykonawca przemysłu niemieckiego także dostała po dupie, no bo tutaj no, mamy, mamy właśnie te, no dzisiaj koszty, e, dzięki tym sankcjom, dzięki wysadzeniu Nord Streamu, to koszty przemysłu, e, koszty energii dla przemysłu w Niemczech są dzisiaj ośmiokrotnie, ośmiokrotnie wyższe niż koszty przemysłu, energii dla przemysłu w Stanach Zjednoczonych. No to są dane, które um, mówi Sahra Wagenknecht, taka właśnie yy, yy, no, działaczka z Niemiec, tutaj z nowej partii B S W. No i oczywiście no, kryzys niemieckiego przemysłu to także jest kryzys polskiego, polskiej gospodarki, która jest jakimś tam no, podwykonawcą tego niemieckiego przemysłu. Więc tak, no pada, ergu, pada argument pokoju, pada argument demokracji, pada argument wolności słowa, pada argument korzyści ekonomicznych. No ja jeszcze w ostatnich latach miałem jakieś takie przekonanie, no przynajmniej przez ostatnie osiem lat, no, że w Polsce Polską rządzą idioci, w Polsce Polską rządzą fanatycy. No tutaj ci ludzie, ci ludzie z PiSu, yy, którzy no między innymi uwzięli się także na towarzysza Michała, tutaj ciągle jakieś nowe procesy, jakieś tam inne, no cała ta szuria antykomunistyczna, cała ta jakaś tam ta, ta polityka właśnie, no yy, yy, rządy poprzez, poprzez jakieś tam onanizowanie się kwestiami historycznymi. Więc, więc w, w tamtych czasach, kiedy nie wiem, no, na czele Komisji Europejskiej stał Juncker, To mimo wszystkich wad tego Junckera, jako tam właśnie cwaniaka umoczonego w korupcję, kiedy był premierem Luksemburgu, yy, tych różnych tam, tych różnych tam, yy, całej tej polityki neoliberalnej, która prowadziła Komisja Europejska w czasach Junckera, no to przynajmniej ten Juncker sprawiał wrażenie osoby minimalnie racjonalnej, czego przykładem było, było świętowanie przez, yy, przez Junckera dwustu, dwusetnych urodzin Karola Marksa w Trewirze, więc było takie właśnie wielkie piątego marca dwa tysiące osiemnastego, piątego, piątego maja dwa tysiące osiemnastego roku, w dwusetną rocznicę urodzin była taka wielka uroczystość w Trewirze, odsłonięto pomnik Marksa ufundowany przez Chińczyków, no a sam, a sam Juncker przemawiał tam do kilkuset osób, no i tam ogólnie no to chwalił Marksa jako no, wybitnego Europejczyka znanego, znanego na całym świecie. No więc, więc w tamtych czasach to można, mogło się wydawać, że przynajmniej Yy, że przynajmniej no mamy tutaj, są różne wady tej Unii Europejskiej, ale przynajmniej mamy jakąś taką wyższą jakość kadr politycznych, no, że tam, że, że, że w Polsce rządzą psychole, a, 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 a w Europie rządzą jacyś ludzie mądrzejsi. W Polsce się nic nie zmieniło, w Polsce dalej rządzą psychole, no, zmieniły się gęby, mamy Tuska, mamy Hołownię, mamy, mamy, <laughs> mamy Kosiniaka i kilku innych, ale jakby jeśli chodzi o, o meritum, yy, no to to są dalej, dalej te same psychole. Problem jest taki, że, że w międzyczasie yy, w, w Komisji Europejskiej zaszła poważna zmiana. No i, i tutaj władzę przejęła pani, pani van der Leyen, pani arystokratka van der Leyen, która no jest, jest no, po, podobny poziom szuri co, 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 co polscy politycy, z tą różnicą, że ona tutaj jest znacznie bardziej wpływowa, więc w tym momencie to już jakby no do tego wszystkiego, co, co dokładają polscy politycy, czyli, czyli jakiegoś tam rusofobii, jakiś tam, nie wiem, fanatycznego antykomunizmu, promowania różnych liberalnych rozwiązań i tak dalej, i tak dalej, to dochodzi jeszcze nowa kwestia w czymś, to oni są dużo głupsi od, od polskich polityków. W większości, znaczy W większości, bo jest jakiś tam, załóżmy, mniejszość polskich polityków skupionych wokół, nie wiem, środowisk tam Partii Razem czy, czy Nowej Lewicy, która, załóżmy, tą samą szurię wyznaje. No chodzi tutaj o tą kwestię transgender, no, że, że, ale jednak trzeba przyznać, no, że większość tych polskich polityków, no to, to na to patrzy raczej sceptycznie, czy, czy wręcz krytycznie, a swojego krytycyzmu nie wyrażają tylko i wyłącznie dlatego, że się boją. E, że się, e, e, że się boją. No, no w każdym razie no tutaj następuje pewna, pewna kontrrewolucja oby, obyczajowa w, w, w edukacji, w jakimś tam światopoglądzie w, w Unii Europejskiej i, i, i ja naprawdę nie mam, nie mam, nie chcę, żeby ofiarą tych, tych eksperymentów edukacyjnych był mój syn, no, żeby, żeby jakiś tam, żeby, żeby w polskiej szkole, czy w jakiejkolwiek innej szkole, no ale to mm, właśnie no, w, w ramach lekcji, w której, w której chciałbym, żeby mój syn, nie wiem, uczył się spraw przydatnych, nie wiem, matematyki, przedmiotów ścisłych, historii, ale nie tej historii wykładanej przez PiS, ale normalnej historii, ekonomii, jakichś takich rzeczy, no w każdym razie, żeby miał jakąś tam ogólną wiedzę, która by go przygotowała do, do, do życia, no to będzie, będzie mu się tam sprzedawać jakieś, mm, jakieś bzdety o tym, że, że właściwie to y, płeć ma charakter zmienny i że, że właściwie nie ma czegoś takiego jak binarny podział na płcie i zanegowanie jednym stro- słowem no, całej, całej biologii i, i, i tego wszystkiego. Więc ja tego nie chcę, no, ja tego nie chcę. Y, I jeśli, jeśli y, no... Oczywiście, no, nie jest to może sprawa najważniejsza, no, ale, ale no, na pewno w trosce o, o, o moje dziecko, y, jeśli y, gwarancją lepszej edukacji y, będzie właśnie odcięcie się od tej szurii, no bo, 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 to, bo, bo to jest zjawisko typowe dla Stanów Zjednoczonych, Unii Europejskiej, Wielkiej Brytanii i to wszystko, no. Reszta świata jest normalna, no to tylko tutaj są, są, są takie świry, więc, więc ja wolę, ja, ja wolę trzymać z resztą świata. Yy, długo, długo, długo mógłbym o tym mówić. No, yy, ten film jest raczej jakąś taką formą zaproszenia do dyskusji. A więc, że dzisiaj yy, no, z tego oto kibla informuję, że zmieniłem zdanie i tak jak kiedyś nie chciałem stawiać tego postulatu, później stałem się wobec tego postulatu minimalnie jakoś tam, minimalnie przychylny, ale jednak no, nigdy o tym tak głośno nie mówiłem. Teraz w końcu mówię, Powinniśmy, powinniśmy stawiać nie tylko hasło wystąpić z NATO, ale także wystąpić z Unii Europejskiej. Na koniec, na koniec chyba dodam jeszcze jedną kwestię, mianowicie, mianowicie jednej zasadniczej zmiany, która nastąpiła w ciągu ostatnich dwudziestu lat. To znaczy, kiedy Polska przystępowała do Unii Europejskiej w roku dwa tysiące czwartym, to obiektywnie należy stwierdzić, że yy, gospodarka Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii, która wtedy należała do Unii, yy, no to to rzeczywiście no, wyróżniała się na tle reszty świata jakąś tam swoją innowacyjnością. Dzisiaj to się skończyło. No. Dzisiaj postęp to jest gdzie indziej. No. Dzisiaj to, dzisiaj mm, Europa jest synonim, jest synonimem cywilizacyjnego zacofania. Yy, różne tutaj obiecanki, że w ciągu tych dwudziestu lat Polska zostanie yy, yy, jakoś tam podniesiona cywilizacyjnie do wyższego poziomu, no to wszystko okazało się, okazało się klęs, yy, ściemą. No. Można powiedzieć, że jeśli chodzi o transport publiczny w Polsce, no to raczej następu, no, mamy tutaj zjawisko zwijania się, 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 się tej, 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 tej kwestii. O ile Unia jakoś tam przyspieszyła wybudowania autostrad, z których, dzięki którym to autostradom łatwo można e, no, penetrować gospodarczo Polskę, to transport lokalny dzisiaj, po dwudziestu latach członkostwa w Unii Europejskiej, jest dużo gorszy, jest na dużo gorszym poziomie niż był w roku dwadzieścia lat temu. No. Regionalne linie kolejowe upadły, stacje, dworce kolejowe w małych miasteczkach są zamknięte, tory kolejowe zarośnięte, połowa Polaków jest wykluczona komunikacyjnie, nie ma dostępu do, do normalnego transportu publicznego, z którego można byłoby się jakoś tam komunikować i, i, i jeździć po Polsce. No takie są fakty. No. Nie mówiąc już o, o rosnącej biedzie, czego, czego przykładem jest katastrofa demograficzna w Polsce. No, to, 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 to także jakby jest, jest no, konsekwencja członkostwa w, w, w Unii Europejskiej. No ale dobrze, to już jest jakby nie wszystkie mm, o, o, o problemach Polski, no to to jest długa dyskusja. No, co jest, co jest, jaki problem wynika z faktu, że Polska jest człon-, należy do Unii, a jaki problem wynika z faktu, że Polska jest po prostu yy, krajem kapitalistycznym i yy, i, i politycznie zależnym od Stanów Zjednoczonych i, i, i tak dalej. Więc, więc to można się wspierać. No, gdzie jest wina Unii, gdzie wina Amerykanów, a gdzie wina e, polskich burżujów. E, ale jedno jest jasne. No, tutaj mamy do czynienia z pogłębiającym się, z pogłębiającym się, z pogłębiającą się zapaścią cywilizacyjną Polski. No. Więc żeby, żeby tą zapaść zatrzymać, żeby, żeby wrócić do cywilizacji, to my musimy zmienić wzorce. No to, to nie może być tak, że, że, że dzisiaj y, małe miasteczka w Polsce są odcięte od transportu kolejowego, a w tym samym momencie Chińczycy budują w Afryce y, nowoczesne linie kolejowe, y, które i tam mają kilkaset kilometrów na godzinę. No my po prostu no, na tle Afryka, która zawsze była jakimś takim synonimem największego zacofania, no jeśli, jeśli porównamy y, sieć linii kolejowej w, w Afryce budowaną przez Chińczyków z tym, co jest dzisiaj, y, jeśli chodzi o ten transport regionalny, no to, to Polska to jest naprawdę no, zadupie. Więc y, zapraszam do dyskusji.